Siema, elo, jestem Franek. Co powiecie na ten poranek?
Dzisiaj lekcja 48.
Dzisiejszy temat to klasowy projekt.
Zapraszamy!
Pa! Miłego dnia!
Dzień dobry, witam się ja również. Co prawda nie jestem Franek, ale Ewelina i zapraszam Was na lekcję 48 już. Poniedziałek, obyście byli wyspani, wypoczęci i z dobrymi humorami przystąpili do lekcji poniedziałek. Mieli wszystko przygotowane i żeby nam się dobrze pracowało w tym tygodniu. Sprawnie, w dobrym tempie, bez marudzenia, bez jęczenia, bez przeszkadzania, bez stukania, bez pukania i w ogóle wszystkich innych, takich tutaj różnych atrakcji dźwiękowych. Przygotuj sobie to, co widzisz na ekranie i dzisiaj, drogie dziecko, drogie słoneczko malutkie, które hodujesz tam fasolkę, mam nadzieję, gdzieś na parapecie, na balkonie i oby rosła, oby rosła, obserwuj, obserwuj. Dzieciaku, słodziaku, dzisiaj samodzielnie robisz podręcznik, karty ćwiczeń, zadania w zeszycie w linię, to jest wklejka numer 5 i być może coś jeszcze będzie do popisania. Także obejrzyj film, to na pewno. Czeka Cię jeszcze zadanko z serii Ćwicz Mózg i oby było łatwe, trudne. Mam nadzieję, że one chociaż odrobinkę sprawiają kłopotów. Podczas połączenia online przygotuj sobie matematykę, czyli wszystko co matematyczne. Zeszyt do matmy, książkę do matmy oraz podręcznik, bo jak doskonale wiesz, w podręczniku tam na końcu znajdują się zadania matematyczne, których kilka wybiorę na połączenie online i zrobimy je wspólnie. Gotowy? Gotowa? To wstań, podskocz 15 razy, zrób z 10 przysiadów, a możesz nawet 20. Zaśpiewaj mamie piosenkę, powiedz tacie wierszyk i do lekcji. Lekcja pierwsza, podręcznik, strona 52, 53, projekt Paryż, listy od Hani i Henia. Za chwilkę, za momencik posłuchasz sobie tej historii.
Ale zrób sobie takie ćwiczonko. Spróbuj czytać równocześnie z lektorem, który będzie czytał Ci ten tekst. Weź sobie linijkę, śledź tekst i czytaj wspólnie z lektorem, z osobą, która będzie czytała na głos ten tekst. Nie będę to ja, tylko ktoś inny. Zobaczymy kto. W ten sposób poćwiczysz. Jeżeli czytasz za szybko, bo tak też się zdarza, że niektórzy za szybko omijają niektóre wyrazy, omijają niektóre litery i trzeba wrócić jeszcze raz do czytania, żeby zrozumieć dokładnie, o co chodziło. Możesz sobie w ten sposób przeczytać ten tekst raz, dwa razy. Poćwicz. A teraz posłuchaj wspomnianego wcześniej lektora.
Projekt Paryż. Cześć, tu Hania. Dostałam dziś uśmiechnięte słoneczko. Myślicie, że się cieszę? No właśnie, wcale się nie cieszę. A wszystko przez projekt, który robiłam w klasie. To znaczy miałam robić, ale... Ojej, to strasznie skomplikowane. Projekt nazywał się Stolice Świata. Podzieliliśmy się na grupy i ja byłam z Julką, Blanką, Pauliną i Niną. Każda grupa losowała miasto. My wyciągnęłyśmy Paryż. Potem pani powiedziała, że za 2 tygodnie mamy przedstawić to wylosowane miasto. I że mamy się spotkać po lekcjach, wymyślić, co zrobimy i podzielić się pracą. Pierwsze spotkanie było u Niny. Przyniosłam z domu album o Paryżu. Oglądałyśmy go i zupełnie zapomniałyśmy o projekcie, bo to był bardzo gruby album. No i zrobiło się późno i musiałyśmy wracać do domu. Więc się umówiłyśmy na następny dzień, u Julki. I ja naprawdę chciałam przyjść, ale zadzwonił Henio, że mu się urodziła siostra. No to pobiegłam do niego, bo przecież taka siostra to się nie rodzi co chwilę, prawda? A Henio to w końcu mój przyjaciel, prawda? Więc pomyślałam, że jakiś głupi projekt może chwilę poczekać. I nie wiem, dlaczego na drugi dzień dziewczyny były na mnie obrażone. Potem opowiedziały, co wymyśliły. Że zbudujemy z pudełek po butach wielką wieżę Eiffla i zaśpiewamy piosenkę o Paryżu. I żebym przyniosła 5 pudełek na następne spotkanie u Pauliny we wtorek.
Mogłam przyjść, ale zapomniałam nazbierać pudełek, więc nie poszłam. No a później to mi było głupio, że nie byłam już 2 razy i do tego dziewczyny były na mnie złe, bo im zabrakło pudełek i Blanka musiała prosić o nie w sklepie. I jeszcze powiedziały, że mamy tę wieżę pomalować i żebym przyniosła niebieską farbę. Przestańcie mi ciągle rozkazywać, co mam przynosić. A poza tym wcale mi się nie podoba ten pomysł, zawołałam. To trzeba było wymyślić lepszy, powiedziała Blanka. I się pokłóciłyśmy, więc nie poszłam malować wieży. No a wczoraj, jak pani powiedziała, zapraszam projekt Paryż i dziewczyny wstały ze swoją wieżą, to nie wiedziałam, co zrobić. Więc też wstałam i poszłam na środek. One śpiewały, a ja stałam i trzymałam jedną nogę wieży pomalowanej jak flaga Francji. I było mi okropnie głupio, bo to była świetna wieża i piosenka też. A ja nawet słów nie znałam. Potem pani nas pochwaliła i dała uśmiechnięte słoneczka. A mi teraz wcale nie jest do śmiechu i nie wiem, co z tym swoim zrobić. Wasza Hania, której wstyd. PS. Wieczorem włożyłam pod poduszkę Noni, laleczkę na kłopoty. Przyśniła mi się wieża Eiffla, cała obklejona karteczkami. Podeszłam i zobaczyłam, że na każdej jest napisane przepraszam. Tylko nie było napisane, kogo przeprosić. Jak myślicie?
I kogo Hania powinna przeprosić Twoim zdaniem? Odpowiedź na to pytanie zapisz w swoim zeszycie w linię. Otwórz go poproszę, zapisz lekcję, datę, temat, temat dzisiejszy, klasowy projekt i odpowiedz pełnym zdaniem. Według mnie Hania powinna przeprosić, ponieważ... Jeszcze raz. Według mnie Hania powinna przeprosić ponieważ coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Jestem bardzo ciekawa Twojego zdania, jak uważasz, kogo Hania powinna przeprosić i właśnie dlaczego, bo to jest najważniejsze. Zapytam o to jutro podczas połączenia online, więc jutro miej przygotowany zeszyt, bo będę prosiła o odczytanie tego zdania. A teraz przejdź do kart ćwiczeń. W kartach ćwiczeń na stronie 59 Masz zadanie pierwsze i Twoje zadanie to postawienie ptaszka, tego czerwonego takiego tut, przy zdaniach, które są zgodne z treścią wcześniej wysłuchanego lub przeczytanego samodzielnie listu. Jeżeli nie pamiętasz, przeczytaj sobie jeszcze raz ten list samodzielnie albo posłuchaj tego, co przed chwilą było na filmie. Tutaj proszę bardzo, powiedz, kogo Hania powinna przeprosić za swoje zachowanie i dlaczego. Pamiętaj, zapisz to w zeszycie, w linię. Jakie zasady pracy powinny panować podczas pracy nad wspólnym projektem? Dowiesz się, kiedy połączysz liniami odpowiednie fragmenty zdań. Masz tam 4 zdania. Zastanów się, który początek pasuje do którego końca. Połącz je, żeby w następnym klasowym projekcie wiedzieć, czego się trzymać, a mam nadzieję, że ten projekt już niebawem. Te zasady przepisz do zeszytu w linię. 4 zasady i do pisania. Zapraszam. Ale dzisiaj jest takie małe zadanko dla Ciebie w Teamsach. Musisz zadzwonić, napisać do 3 osób, z którymi kontaktujesz się w klasie najrzadziej, z którymi Twoim zdaniem utrzymujesz najmniejsze relacje. Zadzwoń, napisz do tych osób, porozmawiaj z nimi troszkę i dowiedz się tej jednej rzeczy, o którą proszę w Teamsach. Zapisz imiona tych dzieci w przygotowanej tabeli oraz to, o co właśnie tam proszę. I oczywiście mniej więcej będę wiedziała, że z tą osobą utrzymujesz duży kontakt, tak? No bo na przykład, nie wiem, Bartek napisze mi tam Nasima, no to ja tego nie uznam, bo Bartek z Nasimem spotykają się non-stop na czatach lub gdzieś wspólnie i wtedy no, nie jest to osoba, o którą proszę. Zastanów się nad taką osobą, z którą rzeczywiście spędzasz w klasie najmniej czasu, albo uważasz, że z tą osobą łączy cię najmniejsza nić porozumienia. Dlaczego? Dlatego, żeby później, w czasie jakiejś pracy grupowej, wspólnego projektu, łatwiej rozwiązywać różne problemy, które się pojawią nad pracą nad tym projektem. Bo jak się z kimś nie utrzymuje dobrych relacji, czy w ogóle się nie utrzymuje relacji, no to później przy takim projekcie ciężko jest wspólnie się dogadać. Dlatego dzisiaj wychodzimy do osób, z którymi utrzymujemy w klasie najmniejszy kontakt.
Uwaga, przepraszam, przepraszam za ten szum, który tam się pojawia. Mój sąsiad strasznie lubi wiercić w ścianie i od kilku dni wierci non-stop, non-stop. Więc staram się nagrywać, kiedy nie wierci, ale strasznie, no wierci po prostu wiecznie, po prostu wiecznie. Dobrze, mam nadzieję, że zaraz przestanie. Na stronie 60 znajduje się jeszcze trochę pracy, niedużo. Zadanie trzecie. Uzupełnij tabelkę wyrazami z ramki. W ramce masz wyrazy, jak wiadomo. A tutaj w tabeli są rzeczowniki. Jeszcze raz powtarzam. Rzeczowniki to nazwy ludzi, zwierząt, rzeczy, roślin. Na przykład rzeczownikiem jest kto, mama, co, książka, ołówek. Czasowniki to nazwy czynności. Czynności, które wykonują ludzie, zwierzęta. Co robi? Co robi? Zjada. Co robi? Śpiewa. Co robi? Wierci w ścianie. Wierci. Co robi? To są czasowniki. Przymiotniki to określenia. Jaki, jaka, jakie. Zielony, niebieski, brzydki, ładny, mały, fioletowy, cienki, gruby. To są przymiotniki. Jaki, jaka, jakie. W zadaniu czwartym musisz zamienić rzeczowniki na czasowniki według wzoru. Praca, pracować. Śpiew, rozkazywać, prośba i tak dalej. Wzór masz tutaj. Myślę, że nie powinno tu być kłopotu. Jeżeli taki się pojawi, to zapytaj mnie o to, postaram się Ci powiedzieć. Postaram się podpowiedzieć dobrze. I to prawie wszystko, jeśli chodzi o pracę samodzielną. Masz jeszcze jedną rzecz, którą jest wklejka, ale o wklejce za chwileczkę. I dobrze widzisz, to jest wklejka numer 5, która znajduje się w Twoim zeszycie w linię. Poćwicz na tej wklejce swoją wyobraźnię. Tutaj nie ma złych odpowiedzi, naprawdę. Myśl, kombinuj, poczuj się, jakbyś tworzyła nowy słownik języka polskiego, wymyślała nowe słowa, bo tu o to chodzi. Na przykład w zadaniu pierwszym wymyśl własne nazwy nowo wynalezionych rzeczy, tak aby pasowały do opisów.
I teraz pierwszy przykład. Jest zrobiony. Sprząta, zbiera kurze, służy do odkurzania. No, my wiemy, że tym urządzeniem jest odkurzacz, ale to nie o to chodzi, żeby podawać nazwy, które istnieją. Tutaj ktoś wymyślił, że może to być zbieracz kurz, kurzołapacz. Może masz jakiś inny pomysł na nazwanie takiego urządzenia. Drugi pomysł: drapie po głowie, masuje plecy, wspaniale relaksuje i pociesza. Jak możemy nazwać takie urządzenie, które robi te rzeczy? Pomyśl. I nie stresuj się, tutaj nie ma naprawdę złych odpowiedzi. Tu ćwiczysz swoją wyobraźnię, powtarzam jeszcze raz. Podobne zadanie to zadanie drugie. Tutaj musisz zastąpić znane sobie wyrazy, nazwy jakimiś nowymi. Świetny pomysł na samochód. Samojechacz. Może masz jakiś inny pomysł na zastąpienie słowa samochód? Tylko nie auto, bo auto już istnieje. Pomyśl o czymś innym, ciekawym. Na pewno sobie świetnie z tym poradzisz. Podczas lekcji online przygotuj sobie tą stronę z 71 w książce do matematyki oraz zeszyt do matmy i podręcznik. Jest chwila ciszy, więc mówię. Uwaga, ćwicz mózg numer już 9. I przeczytaj uważnie zadania. Na pewno zadanie pierwsze rzuciło Ci się w oczy podczas oglądania tego filmu. Trzymam kciuki za rozwiązanie i pierwszego, i drugiego. Zapisz odpowiedzi w miejscu do tego przygotowanym. I cóż, koniec na dziś. Widzimy się, słyszymy się jutro. Dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!